Dobra, mamy temat. Yy, jeszcze trochę, o, w kamerze widać, to tam coś jeszcze troszeczkę obmyję. O, tutaj jakiś syfek. Yy, o, to jeszcze trzeba będzie tu ze szczotką wjechać. Dopiero teraz to widać, bo tak to z kąta nie widzę. Yy, dobra, trochę jeszcze tutaj. Yy, no i to będzie wszystko w temacie. O, tutaj jeszcze takie, tego w ogóle nie widać, jak się myje, to dopiero z kamerą. Też taki syfek jakby. On też tą łapą wezmę. Jeszcze trochę. Ale ogólnie nie ma tragedii. Chłodniczka już tutaj mm, przeczyszczona, odkurzona. Tam z tyłu nie dam rady, bo bym musiał, kurde, myć czymś. Mm, dobra, trochę jeszcze takich rzeczy. Trochę obmycia i będzie gitara. No i wkładam filtry. Więc można temat uznać za skończony. A tutaj mamy prezentację. No, to było takie białe jak to ten filtr był taki biały jak ten, jak śnieg. Niestety, kurde, nie miałem czasu, no to widać, co się dzieje. No i to się też odbija na jakości powietrza w kabinie, bo już dość miałem. No i dobra, no, więc zmieniajmy filtry, bo wszystko w puco idzie. Dobra, zaraz wymiana, trochę jeszcze poczyszczę i wymiana.